Ktoś tu chce posłuchać bajkę? No to już naciśnij klamkę, otwórz drzwi do tego świata. Tutaj bajek pełna chata. Wyobraźni okulary szybko załóż na nos mały. Dziś historię ci opowiem, co się w taki sposób zowie.
Nakręcana mysz. Dzieci, przyszła babcia w gości i przyniosła wam pyszności. Już na górze zamieszanie. Babci wnet na powitanie biegną wnuki szybkim krokiem. Otwierają drzwi z łomotem i wskakują na kolana. Babcia już wycałowana. Co tam chowasz w tym koszyku? Widać było po chłopczyku, że ciekawość go już zjada. Wreszcie babcia tak powiada. Mam dziś dla was moje smyki, bardzo pyszne smakołyki. Wzięła koszyk piknikowy, piękny, cały wiklinowy, otworzyła go starannie i podała wnuczce Annie. Zaglądają już do środka Ania, Witek i Dorotka i się cieszą niesłychanie, bo tam drugie jest śniadanie. Tu jeżynki, tam malinki, słowem same witaminki. Tak dzieciakom smakowały, że choć koszyk był niemały, to spałaszowały cały i po brzuszkach się głaskały. Jakie dobre, mówi Witek. Zjadłbym drugi taki zwitek, gdyby tylko babcia miała. Bo choć dużo uzbierała, to na trójkę głodomorków trzeba kilka takich worków. Ale hola, mam coś jeszcze. Aż po Witku przeszły dreszcze. Co tam dla nich ma babuszka, by ucieszyć trzy serduszka? Byłam w sklepie dzisiaj rano, bo mi mleka się zachciało, a tam w górze, na regale, leżą dwa małe robale. Tak się wtedy przestraszyłam, że aż prawie podskoczyłam. Zapytałam ekspedientkę, czy to ma być na zachętę? Taki robal na regale nie podoba mi się wcale. Sprzedawczyni tak się śmiała, że się prawie popłakała, bo robale kolorowe to zabawki były nowe. Pokazała mi coś jeszcze. Teraz Anię przeszły dreszcze.
Tam, na półce, za tym stworkiem stała mała mysz z ogonkiem. Miała piękne białe futro, niczym malarz nowe płótno. Jak ją wtedy zobaczyłam, to aż oczy wytrzeszczyłam. I tak mnie oczarowała, że ze sobą ją zabrałam. Wtem odzywa się Dorotka. A nie było tam gdzieś kotka? I tak rozśmieszyła babcię, że aż z nóg jej spadły kapcie. Wnusiu, kotka nie widziałam, bo już się nie rozglądałam. Tylko wzięłam swe zakupy i przybiegłam tu na skróty. Ale dosyć już gadania, teraz czas rozpakowania. Położyła na stoliku małą paczkę w pojemniku. Cała trójka wkoło stała i się temu przyglądała. Rozmyślały małe dzieci, co też im ta babcia plecie? Czy im prawdę powiedziała? Może żart im zrobić chciała? Nic nie rozumiały z tego wydarzenia niezwykłego. Witek patrzył na Dorotkę. Może ona tego dotknie? Co myślało troje dzieci? Może, że ta mysz odleci? Widząc to, ich dzielna babcia założyła wreszcie kapcie i podeszła do stolika. Wzięła denko pojemnika, położyła je na stole, a tą myszkę wzięła w dłonie. Dzieci oczy otworzyły, jak na rozkaz odskoczyły, ale szybko zrozumiały, co takiego dziś dostały. Mysz na kluczyk nakręcana, na ogonku posrebrzana. Pięknie się mieniła w słońcu, w serca prezent trafił w końcu. Ja chcę pierwszy! Witek woła. Zanim Ania tak wesoła stoi i się strasznie wierci, do zabawy też ma chęci. Obok nich stoi Dorotka, ta, co by wolała kotka, i doczekać się nie może, aż nakręci ją na dworze. Witek złapał mysz na ręce i na schody wbiegł czym prędzej. Zanim siostry się ocknęły, drzwi za Witkiem się zamknęły. Na ten dźwięk oprzytomniały i za Witkiem wnet pognały. Prześcigując się na stopniach, prawie krok rozdarły w spodniach. Do pokoju brata wpadły i w sekundę obie zbladły. Własnym oczom nie wierzyły w to, co właśnie zobaczyły. Otóż brat ich pomysłowy właśnie wkładał mysz do wody. Siostry jak to zobaczyły, to na pomoc się rzuciły. Mysz zaczęły w ręce łapać, bo nie chciały jej ochlapać.
Witek, czy ty oszalałeś? Wspólną myszkę nam zabrałeś i do wody chcesz ją wrzucić? Dzieci się zaczęły kłócić. Witek mówił, że był pierwszy i że jest tutaj największy. A to rozzłościło Anię, bo to wprawdzie niesłychane, żeby brat niedużo większy miał być tutaj najważniejszy. Więc mu powiedziała zaraz, że tu zrobi straszny hałas, jak jej brat nie odda myszy. Witek musiał się z nią liczyć, ale dumy nie chciał stracić, więc wymyślił pomysł taki, że Dorotka jest najmniejsza, więc to ona będzie pierwsza. Siostra, jak to usłyszała, głową tylko pokiwała, bo wiedziała, że kompromis to jest zawsze świetny pomysł. Witek podszedł do Dorotki, spojrzał na zielone frotki zawiązane na warkoczach. Widać było po jej oczach, że szczęśliwa jest ogromnie. Wreszcie myszka idzie do mnie, zachwycona powiedziała i przed siebie poczłapała. Wyszła z nią do przedpokoju. Dokonała tam podboju czarnej metalowej klatki. W oczach naszej czterolatki pomysł to był doskonały, by gryzonie się poznały. Bowiem w metalowym domku było kilka małych stworków, co chomikiem nazywano. Tego się nie spodziewało żadne z naszych bohaterów, że mysz u Dorotki sterów będzie w klatce z chomikami się przeciskać tunelami. Kluczyk szybko przekręciła ten, co myszka ma na plecach, i wsadziła ją do klatki. To dopiero była heca. Każdy chomik, mały, duży, szybko oczy zaczął mrużyć, jak zobaczył myszkę w akcji. Co to były za atrakcje? Co za prędkość niesłychana! Mogła biegać tak do rana. Przez tunele przemierzała, wcale się nie oglądała. Nasza mała akrobatka biegnie ile sił ma w łapkach. Klatka 7 pięter miała. Po nich właśnie przemykała mała myszka plastikowa. Chomik Rudek głowę chowa w stertę trocin rozrzuconych. Inny biega jak szalony, bo się myszy tak przestraszył, że o szczebelek zahaczył, gdy się po drabince wspinał. Z drugiej strony była lina, która 3 piętra łączyła. Chomik Pączek chciał się wdrapać. Pod tą liną zaczął skakać. Ale powiem wam w sekrecie, że nie ma drugiego w świecie łakomczucha wśród chomików, co zjadł tyle słoneczników, więc nie można się mu dziwić, że się zaczął niecierpliwić. Postanowił zmienić plany. Chomik ten był bardzo cwany. Po drabince wbiegł na podest i tam porozrzucał owies. Przerzucając go z miseczek, zauważył, że mosteczek, który przed nim się zaczynał, zaczął trząść się jak lawina.
Pączek gościa się spodziewał. Wody w miski już nalewał, kiedy wreszcie ją zobaczył. Ale wnet apetyt stracił, gdy zrozumiał, że zasadzka nie dlatego jest gagatka. Myślał, że mysz wystopuje, trochę owsa spałaszuje i napije wody łyka, przecież ona ciągle bryka. Pewnie już jest wyczerpana od pośpiesznego biegania. Ale nasza bohaterka, niczym największa gangsterka, robi wkoło zamieszanie, demoluje im mieszkanie i za siebie nie spogląda. Chyba na to mi wygląda, że ten gość niespodziewany jest czymś bardzo rozgniewany. Ale prawda taka była, że się myszka nie złościła, bo jak wszyscy dobrze wiecie, myszka to zabawka przecież. Lecz chomiki nie wiedziały, nawet się nie domyślały, że ich współlokator nowy zgiąć nie może nawet głowy. Więc gryzonie się zebrały, wkoło poidełka stały, główną radę założyły i plan szybko ustaliły. Kiedy miały zacząć akcję, Witek przerwał obserwację tych szalonych mysich ruchów. Drapiąc się po lewym uchu, szybko otworzył klatkę, no i wyjął akrobatkę. A że myszka nakręcana, wciąż gotowa do biegania, to mu z ręki się wymknęła i po schodach w dół czmychnęła. Cała trójka biegiem za nią, ciągle na nią spoglądając, w wielką pogoń się udali. I choć byli jeszcze mali, to ją prawie doganiali. Nawet się nie rozglądali ani w prawo, ani w lewo, więc nie zobaczyli tego, że w salonie mama z babcią zajmowały się kolacją. Gdy się obie obejrzały, to nikogo nie zastały, bo gromadka rozpędzona była obok winogrona już na zewnątrz i co więcej, mysz łapali w małe ręce. Ale sprytna ta gadzina pod krzakami się wywija. Witek krzyczy: szybciej, Aniu, proszę, pomóż mi w łapaniu. To dodało siostrze mocy. Właśnie w akcję miała wkroczyć, podwinęła dwa rękawy. Teraz koniec tej zabawy. Nagle cała trójka w szoku. Zastygnęła tam w pół kroku. Stali tak przez dłuższą chwilę i zdziwioną mieli minę. Wszyscy oczy przecierali i na siebie spoglądali, bo pod wielkim dębem w cieniu siedział kotek w zamyśleniu. Sierść miał rudą, ogon biały. Widok to był wprost wspaniały. Tak dostojny, piękny kot musiał wskoczyć tu przez płot.
Ania z Witkiem go nie znali, chociaż trochę przeczuwali, kto jest przyjacielem kotka. To na pewno jest Dorotka, bo gdy oni są w przedszkolu, młodsza siostra czeka w domu. I gdy bawi się w ogrodzie na czerwonej hulajnodze, widzi czasem kotka tego malutkiego, puszystego. Kotek też Dorotkę zna i się nawet głaskać da. Ale teraz już nie o tym, skąd Dorotka zna się z kotem. Naszą myszkę znaleźć trzeba. Tam pobiegła, w stronę drzewa. Brat zawołał do dziewczynek. To nie czas na odpoczynek. W tym momencie promień słońca błysnął, jakby nie miał końca. Kotek na huśtawkę wskoczył. Nagle szybko w bok odskoczył, bo na miejscu tym siedziała plastikowa myszka mała. Wyobraźcie sobie widok, który teraz dzieci miały, kiedy myszka razem z kotem w cieniu drzewa się huśtały. Nagle myszkę wzięła Ania. Dosyć już tego czekania. Ułożony plan już miała, całą buzią się już śmiała, gdy myślała sobie o tym, poczłapała równym krokiem prosto do ogródka mamy. Kiedyś o tym rozmawiały, że w ogrodzie myszy mają, tylko dobrze się chowają. Bardzo je zobaczyć chciała, więc tak sobie pomyślała, że nakręci myszkę nową, włoży w rynnę metalową i do nory koniec wsadzi. Spróbować nie zawadzi. Jak myślała, tak zrobiła. Chyba trochę się zdziwiła, gdy marzenie się spełniło. Od tych myszy się roiło. Wciąż biegały w prawo, w lewo. Oj, nie przewidziała tego, że gdy wsadzi mysz do nory, to harmider będzie spory. Plastikowa myszka mała w każdy tunel zaglądała. Myszy przed nią uciekały, bo się jej okropnie bały. Wbiegły szybko do ogrodu zamieszania poznać powód, a tam czekał wielki kot i gotowy był do psot. Wszyscy zaskoczeni byli tym, co teraz zobaczyli. Nawet babcia z mamą stały, bo przez okno usłyszały wrzaski, krzyki i piszczenie. Jakież było ich zdziwienie, kiedy zobaczyły myszy. Kot aż ze zmęczenia dyszy, bo próbował je wyłapać. Do kanapy chciał doczłapać, kiedy ją zobaczył w końcu. Pięknie się mieniła w słońcu. Biała myszka plastikowa, teraz już nie taka nowa, cała ubrudzona w błocie, wbita była w dziurę w płocie. Kiedy tunel przemierzała, to widocznie się dostała do drugiego wyjścia z niego. To okazja była jego.
Podszedł niby od niechcenia do owego ogrodzenia i za ogon ją wyciągnął. Nawet się już nie oglądnął, kiedy człapał w stronę drzewa. W swoje szczęście nie dowierzał. Już pomysłów miał tak wiele. Wreszcie będzie przyjacielem. Ale kiedy mysz postawił i próbował się pobawić, zauważył coś dziwnego, okrągłego i srebrnego. Coś na plecach myszka miała i się wcale nie ruszała. Wy na pewno o tym wiecie, że zabawką była przecież. Ale rudy kot nie wiedział. Z myszką na huśtawce siedział. Klucz na plecach obwąchiwał, śpiewom ptaków przysłuchiwał. Chciał się bawić w chowanego, innym razem w ściganego. Mógł się bawić tak bez końca. I popatrzył w stronę słońca, zamknął swoje kocie oczy i pomyślał sobie o tym, żeby biała myszka mała już na zawsze się ruszała. Nagle promień słońca błysnął, złoty pyłek nad nim prysnął i fantazja się spełniła. Biała myszka się zmieniła. Klucz na plecach zniknął całkiem. Poruszyła swoim ciałkiem. Kot nie wierzył własnym oczom i z radości aż podskoczył. Moc tęsknoty za stworzeniem, które będzie przyjacielem, było mocne i prawdziwe. Wydarzenie to szczęśliwe dzieci nasze też widziały i z wrażenia oniemiały. Popołudnia pamiętnego zrozumiały coś ważnego. Nie ma rzeczy niemożliwych, trzeba tylko być cierpliwym. Jeśli w lustro popatrzycie, też na pewno zobaczycie swój potencjał i marzenia. Tyle jest ich do spełnienia. I nadejdzie taki dzień, że pragnienia spełnią się. Realizuj swoje cele, nawet jeśli jest ich wiele, a przeżyjesz wiele wrażeń. Uwierz tylko w siłę marzeń.